Lista inwestora pomp ciepła. Dzisiaj kontynuujemy wątek produktu, czyli pomp ciepła. Porozmawiamy o ich rodzajach, o dolnych źródłach, a przede wszystkim co zapewniają nam pompy ciepła.
Pompy ciepła jako urządzenia, które stosujemy w naszych budynkach, mogą zapewnić nam odpowiednią temperaturę w systemie ogrzewania, temperaturę w budynku, mogą nam przygotować ciepłą wodę użytkową. Jako w sumie chyba jedyne urządzenia mogą również zrealizować przy tej samej instalacji wewnętrznej, zapewnić, zrealizować chłodzenie w okresie letnim, wykorzystując tutaj chłodzenie pasywne lub też aktywne, tutaj w zależności od tego, z jakim dolnym źródłem będziemy pracowali, to to chłodzenie będzie właśnie aktywne lub pasywne.
Czy pompy ciepła mogą samodzielnie nam ogrzać budynek, również w sezonie zimowym?
Jak najbardziej tak. Dobieramy je wtedy w systemie monoenergetycznym, czyli jedyne urządzenie grzewcze, które jest zainstalowane w naszej instalacji. Tutaj w zależności od dolnego źródła, czy to będzie właśnie układ na bazie kolektora pionowego, czy też poziomego, czyli system gruntowy, czy też system na bazie powietrza zewnętrznego, to oczywiście te urządzenia osiągną różne współczynniki efektywności C O P, jak i również współczynnik sezonowy S P F, gdzie bezpośrednio będzie nam mówił o tym mniej więcej, jakie poniesiemy koszty związane z utrzymaniem naszego obiektu.
A co jeżeli chcemy przeprowadzić termomodernizację budynku, czyli posiadamy już jakieś urządzenie grzewcze, które za dużo nas kosztuje, czy możemy do niego tak w cudzysłowie dostawić pompę ciepła?
Jak najbardziej tak. Tutaj będziemy mówili wtedy o systemach biwalentnych. Mogą być to systemy biwalentne, równoległe lub alternatywne, w zależności od tego, jaką wersję wybierzemy. Tutaj oczywiście prawdopodobnie najczęściej wybierzemy pompę ciepła na bazie powietrza, w związku z tym, że nasz teren wokół budynku jest już zagospodarowany. Nieraz też nie ma miejsca, by mógł wjechać ciężki sprzęt i wykonać wymiennik poziomy czy też pionowy, a z kolei montaż pompy powietrznej wewnętrznej lub zewnętrznej jest zdecydowanie prostszy, który może do pewnych temperatur zewnętrznych ujemnych, na przykład minus osiem, minus dziesięć czy minus dwanaście być jedynym urządzeniem grzewczym, a od tych temperatur do temperatury strefy klimatycznej, do której dobieramy nasz system, nasze urządzenie, będzie współpracowało równolegle bądź alternatywnie z istniejącym kotłem olejowym czy też gazowym.
Czyli jeżeli posiadamy w domu urządzenie, które wymaga dużych kosztów eksploatacyjnych, możemy je pozostawić jako źródło szczytowe, do niego dostawić pompę ciepła i dzięki temu obniżymy również koszty inwestycyjne związane z instalacją z pompą ciepła.
Jak najbardziej tak. Tutaj będziemy mieć wtedy do czynienia z dwoma systemami, biwalentnym, równoległym lub biwalentnym, alternatywnym. Różnią się one tym od siebie, że przy pewnej temperaturze zewnętrznej pompa ciepła się załącza i pracuje w systemie równoległym równolegle z istniejącym urządzeniem grzewczym.
A w systemie biwalentnym alternatywnym pompa ciepła pracuje do pewnej temperatury zewnętrznej, na przykład minus osiem czy minus dziesięć stopni Celsjusza, wyłącza się i rolę urządzenia grzewczego przejmuje istniejący kocioł. W takich systemach pompa ciepła potrafi pokryć osiemdziesiąt, nawet dziewięćdziesiąt procent zapotrzebowania energetycznego w skali sezonu grzewczego, dzięki czemu znacząco może obniżyć koszty eksploatacyjne, a zgadza się, może ono być troszeczkę mniejszej mocy dobrane, w związku z tym koszty inwestycyjne związane z montażem, zakupem tego urządzenia będą po prostu niższe.
Wspomnieliśmy wcześniej o dolnych źródłach dla pomp ciepła, czyli źródle energii dla pomp ciepła. Jakie więc mamy rodzaje pomp ciepła?
Patrząc na typy pomp ciepła, urządzenia, które transportują ciepło z naszego środowiska, w pierwszej kolejności należy wymienić najbardziej efektywne pompy ciepła na bazie gruntu, solanka woda z wymiennikiem poziomym lub pionowym, seria o oznaczeniu W P F. Tutaj mamy moce do dyspozycji od kilku kilowatów, czterech, pięciu do aż sześćdziesięciu sześciu kilowatów. Część z tych urządzeń będzie jednostkami samodzielnie działającymi, część jednostek może pracować w kaskadzie, czyli możemy na przykład uzyskać kaskadę ponad trzystu pięćdziesięciu kilowatów, wykorzystując dolne źródło, wymiennik pionowy lub też poziomy. Kolejną grupą bardzo liczną pomp ciepła są to pompy ciepła na bazie powietrza zewnętrznego, pracujące w zakresie temperatur od minus dwudziestu do plus czterdziestu. Są to pompy ciepła serii W P L. Tutaj również mamy modele od kilku kilowatów do kilkudziesięciu kilowatów. W tej chwili również możemy budować kaskady pomp ciepła na bazie powietrza. Tutaj ciekawym rozwiązaniem są pompy ciepła W P L seria trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem, gdzie możemy zbudować kaskadę nawet dwustu kilowatów, wykorzystując powietrze, które jako źródło ciepła jest nieograniczone, jest bardzo dostęp dobry do niego, w związku z tym możemy je w pełni wykorzystać.